Jej, świąteczny komiks od Blizzarda. Uwielbiam święta, ten wspaniały czas, kiedy ludzie zapominają o podziałach i nienawiści, okazują sobie szacunek i wszyscy są dla siebie mili. Masakra, <laughs> uwielbiam to. Cały rok na to czekam. Chwila. A co to za pedalstwo do jasnej cholery? Siema, z tej strony Eliash. Dzisiaj porozmawiamy sobie o komiksie, który został wypuszczony wczoraj przez Blizzarda na temat świąt, świąteczny taki komiks, w którym no, główny wątek jest na temat Smugi Winstona, ale przy okazji dowiadują się też trochę na temat tego, co dzieje się w święta z innymi bohaterami, co trochę pogłębia ich tło. Od razu zaznaczę, że mimo tego, że omówię ten komiks troszkę, tak mniej więcej, to nie chcę wypowiadać na temat tego, co myślę o relacji Smugi i jej partnerki Emilii. Jeśli interesuje Was, co naprawdę uważam na ten temat, dajcie znać w komentarzach, a jeszcze przed świętami wrzucę na ten temat odcinek. Ale tutaj chciałbym się skupić na temat tła bohaterów po prostu, tak? Czyli powiem, co się z nimi dzieje, bo może nie wszystko zauważyliście, albo nie przeczytaliście tego komiksu i nie chcecie tego robić, a Was to interesuje. Jeśli tak, to zapraszam. No a do Smugi może wrócimy, jeśli będzie takie zapotrzebowanie z waszej strony. A jeśli nie, no to nie, tak. Nie chcę tutaj wyrażać swoich opinii, bo całkiem prawdopodobne, że nikogo to nie interesuje po prostu. Główna historyjka to jest jakieś tam głodne nie wiadomo co, jakaś taka historia, no niezbyt wciągająca o robieniu zakupów na święta i o jakimś tam przygotowywaniu Wigilii. W skrócie chodzi o to, że Smuga najpierw tam kupuje prezent dla swojej partnerki, z którą prawdopodobnie mieszka, chociaż nie jest to powiedziane. No a później wspólnie wyruszają do Winstona i tam spędzają z nim Wigilię. Ciekawe jest, <laughs> że Winston przygotowuje imprezę gdzieś na czymś, co przypomina posterunek Gibraltar, natomiast Smuga wcześniej robi zakupy na Kings Row i jakimś magicznym sposobem teleportuje nie tylko siebie, ale też właśnie Emily na wieczór wigilijny. No ale dobra, tam nie przejmujmy się, pewnie istnieją jakieś tam teleporty w tym świecie, więc nie trzeba już korzystać z jakiejś tam kolei, metra i innych pierdół, więc podróże czasoprzestrzenne są tu możliwe i nie wnikajmy w to bardziej. Powiem, że jest też kilku innych bohaterów, o których możemy się coś dowiedzieć. Już na pierwszym obrazku widzimy telewizor. Przepraszam, widzimy telewizor, no, gdzie możemy zobaczyć Mei, możemy zobaczyć Zarię i możemy zobaczyć D.Vę. D.Va jak typowa gwiazda YouTube'a, czy tam Twitcha, czy czegoś takiego, robi hajs występując w jakichś reklamach i pewnie tym zajmuje się w święta, liczeniem pieniędzy zarobionych w ten sposób. Natomiast ciekawe jest to, że Mei wypowiada się na temat pogody, co oznacza, że po tym jak została odmrożona, wróciła czynnie do zawodu. Większość byłych agentów Overwatch żyje w podziemiach, jako jacyś tam awanturnicy, najemnicy i tak dalej, ukrywając się, działając nie do końca legalnie. Natomiast Mei, jak widać, wręcz przeciwnie, jest pracownikiem, no, jest osobą, która dalej działa publicznie, wykonując jakiś tam zawód, który umożliwia jej występowanie w telewizji. Natomiast Zarya spędza święta na froncie, walcząc z omnikami, no bo maszyny prawdopodobnie nie obchodzi Boże Narodzenie, więc Zarya walczy na froncie, przy okazji będąc ikoną tej bitwy, taką ikoną propagandy. Ale mamy też jeszcze jeden fajny obrazek, już na samym końcu, gdzie mamy taki przekrój tego, co dzieje się z resztą bohaterów, w jaki sposób oni spędzają święta. Tutaj widzimy w lewym górnym rogu Zenyattę i Genjiego, czyli mistrza i ucznia, którzy spędzają ten czas razem. Jednak widzimy, że Genji pisze list, a list ten odbiera Mercy. W grze nie zauważyłem, żeby była jakaś tam szczególna relacja między tymi bohaterami. No ale ten kadr wskazuje na jakąś zażyłość między nimi, co jest dość ciekawe. Niestety nie wiemy, o co prosi, co pisze Genji. Najprawdopodobniej nie prosi o leczenie, bo smuga nie byłaby raczej uśmiechnięta. Ciężko powiedzieć, czy jest to jakaś tam przyjacielska relacja, czy może bardziej romantyczna. No, ciężko zgadywać. Wątpię, żeby chodziło o jakieś tam kwestie medyczne, bo wtedy nie występowali w świątecznym, tak, komiksie. Więc raczej przyjaźń albo coś więcej. Tutaj mamy zaraz pod Genjim i Zenyattą Farę i jakiegoś starszego mężczyznę.
Wiele osób uważa, że jest to ojciec Fary. Jest to całkiem prawdopodobne, tak mi się wydaje, biorąc pod uwagę, że jest dużo starszy, no raczej nie jest to jej mąż. Więc tutaj mam jej ojca. Ciekawe, czy on by się pojawił jako postać w grze. Mielibyśmy już prawie całą, w sumie mielibyśmy już całą rodzinę, jeśli Fara nie ma żadnego rodzeństwa. A może dadzą jeszcze córkę z Fary, to już by była w ogóle rodzinna gra. Wszyscy bohaterowie nazywali, może dałoby się zrobić całą drużynę Amarich. No zobaczymy w przyszłości. Natomiast, no jak to bohaterowie podziemia, tak, czyli Ana i żołnierz siedzą w jakiejś melinie, <laughs> ukrywając się. Raczej nie za bardzo obeszli się świętami, może jedynie wspominając, tak, bo żołnierz ogląda jakieś zdjęcie, ale nic więcej. No o Wieprzu i Junkracie nie za bardzo można coś powiedzieć, po prostu się bawią w jakichś cieplejszych klimatach. Tutaj mamy Hanzo, który nie wiem, gdzie na święta się je torty. Nieważne. McCree trochę się zapił. Pewnie duch świąt przypomniał mu o jego przeszłości, o której chciał się jak najszybciej zapomnieć. Co ciekawe, w tym samym barze jest w tym momencie Sombra. Nie wiem, czy coś łączy te postaci, ale całkiem prawdopodobne, że Sombra ma jakieś plany co do Kowboja. Może w przyszłości się czegoś na ten temat dowiemy. Jeszcze nie było cinematika o McCree, więc może jeszcze będzie coś powiedziane na temat relacji między tymi bohaterami. Może jakaś intryga, którą szykuje hakerka w stosunku do niego, albo coś podobnego. Sam jestem ciekaw. Poniżej mamy wdowę, która stoi nad grobem swojego męża, którego sama zamordowała. Nie wiem, prawdopodobnie wszyscy wiecie, tak, że wdowa została porwana przez organizację terrorystyczną Szpon i przeszła program prania mózgu, tak, straciła swoją dawną osobowość i tam z przykładnej żony zamieniono ją w bezdusznego mordercę, a jej pierwszą ofiarą stał się jej własny mąż. Ale ten kadr pokazuje, że może jednak gdzieś gdzieś tlą się resztki jej osobowości, inaczej pewnie by go nie odwiedzała. No do tej pory wdowa pojawiała się w filmikach czy tam komiksach właśnie raczej jako taka bezduszna maszyna do zabijania po prostu, jako taki badass. Nawet w tym filmie, w którym ona jest jakby narratorem na początku i na końcu, gdzieś tam walczy ze smugą, no to nie ma zbyt wielu rozterek, to jest takie raczej takie płytkie. A chciałem się dowiedzieć czegoś więcej na ten temat, na temat tego, co się dzieje w jej głowie, na temat walki wewnętrznej, która nią szarpie, bo widać, że coś się takiego dzieje z nią.
Ciekawy jest ten kadr ze żniwiarzem, bo nie wiadomo, co się na nim dzieje. Pada deszcz, a on siedzi w jakiejś ciemnej uliczce i się patrzy na jakąś rodzinę. Teraz nie wiadomo, czy to jest jego była żona, raczej nie, bo wygląda na za młodą. Może to jest jego córka, bo żniwiarz ma już trochę latek. A może to jest tylko jakiś tam plan poboczny, a bezdomny żniwiarz właśnie szuka jakiegoś suchego kartonu, żeby przeczekać deszcz i święta, bo nie ma gdzie indziej przenocować. I marzy o parasolce, którą mógłby się zasłonić. <laughs> Ciężko mi powiedzieć. I tutaj jest największy kadr, gdzie widzimy Reinhardta i Torbjorna, przebranego za Mikołaja, którzy spędzają święta wspólnie jak przyjaciele, a wokół Reinhardta jest gromadka dzieci. I teraz pytanie, czy to są dzieci Reinhardta, czy to są dzieci Torbjorna, czy one są jakoś podzielone, że te z blond czuprynkami są Torbjorna, a te rude są Reinhardta albo na odwrót. Ciężko powiedzieć. No ale na pewno prowadzą jakieś życie rodzinne. Tutaj widzimy prawdopodobnie żonę Torbjorna, która albo się świetnie trzyma, albo jest znacznie młodsza od niego. Za plecami Reinhardta stoi postać, którą już mieliśmy okazję poznać w komiksie o Reinhardcie. Ona się nazywa Grete? Coś takiego. Ona się zajmuje jego zbroją. Ja bym powiedział, że jest czymś w rodzaju jego giermka. No jest zdecydowanie za młoda na jego partnerkę. Raczej też nie jest jego córką, bo w tamtym komiksie zwracała się do Reinhardta po imieniu, a nie ojcze, czy tam tato, czy coś takiego. Więc raczej nie są ze sobą spokrewnieni. No raczej to jest, tak sądzę, że to jest jakaś tam relacja właśnie na zasadzie rycerz i giermek, coś w tym stylu. No ale może nie ma gdzie spędzić świąt albo coś podobnego. Jeśli tak to wygląda, to na obrazku brakuje żony Reinhardta, więc może zginęła. Ciężko powiedzieć. Albo po prostu wszystkie dzieci należą do Torbjorna, a on jest tutaj tylko takim dobrym wujkiem, który zrezygnował z rodziny, żeby poświęcić się obronie innych. No trudno powiedzieć. Wszystkie te obrazki <laughs> zostawiają tak naprawdę więcej pytań niż odpowiedzi. Ale to fajnie, mam nadzieję, że przynajmniej część z tych wątków się rozwinie. Bo jestem ciekaw, kim jest ten mężczyzna. Jestem ciekaw, czy żniwiarz znajdzie w końcu jakiś karton i czy nie zmoczy swojego płaszcza. Jestem ciekaw, jak dalej się potoczą losy wdowy, czy naprawdę żyją w niej jeszcze jakieś wspomnienia o dawnym życiu i czy będzie próbowała do nich wrócić. No jest tutaj dużo niewiadomych i mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości Blizzard uchyli nam rąbka tajemnicy. W końcu ma być cinematic o każdym bohaterze, więc myślę, że jeszcze wiele, wiele, wiele się dowiemy. Myślę, że nie wyjdzie jeszcze nie jeden komiks, więc naprawdę jeszcze dużo przed nami. No i nie mogę się doczekać tego, co będzie w przyszłości.
Bo pytań jest dużo, a fajnie jest poznawać odpowiedzi. No a na dzisiaj to wszystko, przynajmniej jeśli idzie o ten komiks. Dajcie znać, czy chcecie, żebym się wypowiedział coś więcej na temat związku Emilii i Smugi, bo jeśli tak, to zrobię o tym film oczywiście. A tymczasem trzymajcie się, do usłyszenia. Nie załamujcie się nad orientacją seksualną wirtualnej bohaterki. No i pa pa, do zobaczenia.